Cześć! Tym filmem otwieramy serię, w której opowiemy Wam o typach domów jednorodzinnych. Zapraszamy! Mamy nagrany cykl o stylach w projektowaniu i aranżacji wnętrz. Link do playlisty znajdziesz w rogu ekranu. Czy podobny podział na style możemy zastosować przy okazji projektowania domów? I tak, i nie. Problem polega na tym, że przy projektowaniu domów nie decyduje tak bardzo klimat czy styl, w jaki zostanie ubrana nasza architektura. Największy wpływ na to, jaki to jest typ budynku, ma jego forma i bryła, czyli po prostu kształt. I właśnie wychodząc z tego założenia, opowiem Wam o różnych typach budynków, biorąc pod uwagę ich kształt. Nasza playlista jest podzielona na dwie serie. W pierwszej serii opowiem Wam o tych najbardziej popularnych i powszechnych typach domów jednorodzinnych. W drugiej pochylimy się nad tymi bardziej niszowymi i mniej popularnymi. W tym odcinku opowiem Wam z grubsza o tych bardziej popularnych typach. W każdym następnym odcinku przybliżę Wam w szczegółach jeden wybrany rodzaj. Opowiem Wam też, według jakiego klucza będziemy oceniać i weryfikować poszczególne rodzaje zabudowy. Część z nich jest bardzo popularna i powszechnie rozpoznawalna, dlatego doczekały się swojej nazwy własnej, tak jak na przykład nowoczesna stodoła. Część domów, o których będziemy mówić, mimo tego, że są bardzo popularne i rozpowszechnione, nie doczekała się swojej nazwy własnej. A więc na potrzebę naszej serii, żeby było nam wszystkim łatwiej, wymyśliliśmy dla nich nazwy robocze. Według jakich kryteriów będę oceniał poszczególne typy domów? Cechy charakterystyczne, rys historyczny, minimalne zapisy w MPZP, czyli co zrobić, żeby nasz konkretny dom zmieścił się na działce, funkcjonalność i ograniczenia. Na pierwszy ogień idzie nowoczesna stodoła. Jest to rodzaj domu, który w ostatnim czasie przeżywa boom swojej popularności. Nie trzeba być wielkim znawcą architektury, by wiedzieć, o jaki dom chodzi. Jest to budynek na planie prostokąta, jednokondygnacyjny, rzadziej dwu, ze skośnym, dwuspadowym dachem, czyli po prostu stodoła. O ten typ domu pyta nas co drugi klient. Nie oznacza to jednak, że co drugi się faktycznie na niego decyduje. Po pierwsze dlatego, że ten typ budynku niesie ze sobą wiele ograniczeń. Po drugie, nie na każdej działce się zmieści, ale o tym dowiesz się w następnym odcinku. Typ drugi, DworekPolski. Spokojnie, zanim zamkniesz ten odcinek, zapewniam, że nie będzie o tralkach i kolumienkach. Bardziej niż o detalach skupimy się na formie i bryle dworku polskiego. A więc co go wyróżnia? Po pierwsze, jest to budynek na planie prostokąta, raczej podłużny, jedno, ewentualnie półtorej kondygnacyjny. Przykryty skośnym dachem, najczęściej czterospadowym o dużym kącie nachylenia. To, co jeszcze szczególnie wyróżnia te budynki na tle pozostałych, to bardzo symetryczna elewacja frontowa. Swego czasu, na przełomie XX i XXI wieku, był to jeden z najbardziej popularnych domów budowanych na terenie Polski. Naszym zdaniem nie ma od razu potrzeby wylewać dziecka z kąpielą.
Spróbujemy spojrzeć na dworek polski z troską oraz miłością i postaramy się odczarować nasz straszny dwór. Ale o tym w drugim odcinku. Typ trzeci, czyli bungalow. Jest to bardzo popularny typ zabudowy w naszym kraju, mimo dość egzotycznej nazwy. Najczęściej ten typ budynku jest nazywany po prostu domem jednokondygnacyjnym z kopertowym dachem. Dwie cechy odróżniają bungalow od wspomnianego wcześniej dworku polskiego. Po pierwsze, ma zdecydowanie bardziej płaski dach. Po drugie, proporcje rzutów w tym przypadku są bardziej kwadratowe. Dowiesz się więcej w trzecim odcinku pierwszej serii. Dom w stylu hiszpańskim. W tym przypadku mamy do czynienia z naszym autorskim nazewnictwem, mimo tego, że ten budynek na pierwszy rzut oka niewiele ma wspólnego z Hiszpanią. Ale o tym szerzej opowiem Wam w czwartym odcinku serii. Ten typ zabudowy aktualnie przeżywa niesamowity boom i cieszy się niezwykłą popularnością w naszym kraju. Druga połowa naszych klientów, ci, którzy nie pytają o nowoczesną stodołę, pytają właśnie o dom w stylu hiszpańskim. Ale czym w ogóle jest dom w stylu hiszpańskim? Najłatwiej jest go opisać w ten sposób. Jest to budynek dwukondygnacyjny o pełnych piętrach, przykryty prawie płaskim dachem kopertowym z masywnymi okapami. Ten typ budynku powoli, ale bardzo systematycznie zmienia charakter polskiej suburbii. Ale na czym polega jego fenomen i w jaki sposób podbił serca inwestorów nad Wisłą? Nie przegap czwartego odcinka. Typ piąty, czyli dom typu spichlerz. Tutaj, tak jak poprzednio, mamy do czynienia z naszym autorskim nazewnictwem. Jak wyróżniamy ten typ zabudowy? Mówimy tu o budynku co najmniej dwukondygnacyjnym o pełnych piętrach, przykrytym dachem skośnym o znacznym nachyleniu połaci. Nie jest to specjalnie popularny rodzaj zabudowy. Najczęściej inwestorzy korzystają z tego rodzaju domu nie wtedy, kiedy chcą, ale wtedy, kiedy muszą. Dlaczego tak się dzieje? Dowiesz się w piątym odcinku. Typ szósty, czyli kostka polska, inaczej nazywana gierkowska. Swego czasu król polskich przedmieść i dzielnic willowych. Duży fiat polskiej architektury. Jak to się stało, że jest ich tak dużo? Co możemy z nimi zrobić i czy warto w ogóle do nich wracać? To wszystko i wiele więcej dowiesz się z odcinka szóstego. Trochę w rozwinięciu do tego tematu w odcinku siódmym porozmawiamy o architekturze modernistycznej. Dom modernistyczny. Pozostając w nomenklaturze motoryzacyjnej, skoro kostka polska była dużym Fiatem, to dom modernistyczny możemy nazwać Mercedesem. Jest to porównanie o tyle trafione, że pierwsze domy w stylu modernistycznym pojawiły się ponad 100 lat temu, tak samo jak marka niemieckich pojazdów ze Stuttgartu. Jak to możliwe, że idea, która narodziła się ponad 100 lat temu, wciąż uważana jest za szczyt elegancji i nowoczesności? Tego dowiesz się z odcinka siódmego. Dom katalogowy.
Odcinek ósmy, czyli ostatni z pierwszej serii, poświęcimy domom typowym, czyli tak zwanym katalogowcom. O tego typu architekturze nagraliśmy już oddzielny odcinek. Link w rogu ekranu i w opisie tego odcinka. Dlaczego uznaliśmy, że ten typ zabudowy wymaga nakręcenia oddzielnego odcinka? Domy katalogowe można kupić w każdym rozmiarze, kształcie i formie, natomiast rządzą się one pewną specyfiką technologiczną oraz administracyjną. Jest to o tyle ważny temat, że naszym zdaniem zasługuje na wyodrębnienie w oddzielnym odcinku. Oto wszystkie popularne typy domów, o których opowiemy Wam w pierwszej serii. Jak myślisz, czy jakiś został przeze mnie pominięty? Jeśli uważasz, że tak, to napisz komentarz i na pewno uwzględnimy go w przyszłych filmach. A teraz w przerwie na reklamę idź po herbatkę i jedziemy z odcinkami.
Lapsang Souchong.